Cześć wszystkim, z tej strony Malina i witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj <clears throat> będzie wyjątkowy trening z wyjątkową osobą, ale wszystkiego dowiecie się w swoim czasie i no, musimy się śpieszyć, bo zostało nam bardzo mało czasu do treningu, więc lecimy. O, i jeszcze będę miała dzisiaj dwa treningi, więc dodatkowo. No, będzie jeden na torcik właśnie z tą jest wyjątkową osobą i na Funiu już normalnie i postaram się Wam coś ponagrywać z GoPro, może się uda. Jeżeli nie, to trudno. No, ale teraz już naprawdę lecimy do stajni. No już jesteśmy w stajni i trzeba się pośpieszyć mocno. Wątpię, żeby mi się udało nagrać coś z szykowania, bo mamy bardzo malutko czasu. No, więc lecimy na jazdę. Muszę wziąć buty moje. Dobra.
Już jestem po treningu na torciku. Teraz biorę szybko rzeczy, żeby wsiadać na fuńka. Okej. No. Było bardzo dobrze. Poćwiczyłam czworobok, bo może uda się nam niedługo pojechać razem na zawody. No. Ale teraz nie mam czasu się tu wygadywać. Muszę szykować konia. Czemu on jest fajny? Ale on ładnie wygląda w tym czepraczku. Tak? Masz nowy cieplaczek. O. O. Nowy. Nie jest już osiodłany i w ogóle jak ten czaprak idealnie pasuje do strzemion i w ogóle jak ślicznie on w nim wygląda. No i jeszcze tylko o głowie trzeba mu założyć i będzie osiodłany. Tak, Funiu? No tu. No. Ale nie idź.
Takim niebieskim glutem będziemy smarować kopyta, żeby miał mocne.
Pokaż, co to za glut.
Glut? O, taki glut.
Tak więc ja już wróciłam do domu, a teraz trochę Wam opowiem o tym, jak było na treningach. No, a teraz lotne wychodzą mua, w sensie no nie jeszcze mua, ale wychodzą, więc no. Trzymajcie kciuki, żeby było mua. <laughs> No, to chyba tyle. Ja się z Wami żegnam. No i <laughs> jeżeli Wam się filmik spodobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem i zajrzyjcie do komentarzy. Będzie mi wtedy bardzo miło. Pa!